Dobry wieczór. Co właściwie dzieje się, gdy cały region, który przez dekady polegał na siłach z zewnątrz, nagle mówi dość i postanawia wziąć sprawy w swoje ręce?
To jest pytanie kluczowe, bo w ciągu ostatnich 2 tygodni w Afryce Zachodniej obserwowaliśmy prawdziwe trzęsienie ziemi.
Powstają zupełnie nowe sojusze wojskowe, przemoc eskaluje w zastraszającym tempie, a na tej geopolitycznej szachownicy przestawiane są kluczowe figury.
Dokładnie. Mamy przed sobą, można powiedzieć, stos raportów, różnych depesz i analiz, które malują obraz regionu w absolutnym punkcie zwrotnym. Naszym zadaniem dzisiaj jest połączyć te wszystkie kropki.
Spróbować to wszystko zrozumieć.
Tak, zrozumieć, co te wydarzenia oznaczają nie tylko dla milionów ludzi tam, na miejscu, ale też dla reszty świata. Bo to nie jest tylko jakaś tam lokalna historia. To jest opowieść o zmieniającym się porządku globalnym.
Zgadza się. Spróbujmy więc to wszystko poukładać. Ta szczegółowa analiza jest możliwa dzięki ProWave AI, a została przygotowana na podstawie źródeł zebranych przez Stylo News, aplikację informacyjną opartą na sztucznej inteligencji.
No dobrze. To od czego zaczynamy?
Zacznijmy od tego, co wydaje się być nowym centrum grawitacji w regionie.
Czyli od Sojuszu Państw Sahelu. 9 listopada stało się coś naprawdę, naprawdę ważnego. Mali, Burkina Faso i Niger.
Czyli trzy kraje rządzone przez wojskowe junty.
Właśnie. One oficjalnie powołały do życia wspólne siły zbrojne. I, co ważne, nie mówimy tu o jakiejś symbolicznej deklaracji. Chodzi o bardzo konkretne oddziały. Łącznie od 5 do 6 tysięcy żołnierzy. I to jest ogromna zmiana. Przez lata za bezpieczeństwo w regionie odpowiadała głównie Francja, prawda? I inne kraje europejskie. A teraz te trzy państwa mówią głośno i wyraźnie: dziękujemy, poradzimy sobie sami.
No tak, a co to w praktyce oznacza dla walki z terroryzmem? Na papierze oczywiście ma to wyglądać imponująco.
Wspólne dowództwo, zintegrowany wywiad, skoordynowane operacje przeciwko grupom takim jak JNIM, czyli powiedzmy lokalna filia Al-Kaidy, czy też odłomom Państwa Islamskiego. Liderzy tych państw, jak generał Tiani z Nigru, mówią wprost o odzyskaniu suwerenności w obronności. To jest dla nich kluczowe hasło.
Zaczekaj, muszę tu zapytać, bo to wszystko brzmi bardzo ambitnie. Ale czy to jest w ogóle realne? Mówimy przecież o trzech z najbiedniejszych krajów świata, pogrążonych we własnych, wewnętrznych konfliktach.
No właśnie.
Mają zasoby, logistykę i, co chyba najważniejsze, wzajemne zaufanie, żeby taka połączona siła faktycznie działała. Czy to nie jest bardziej manifest polityczny, wiesz, skierowany przeciwko Zachodowi?
To jest pytanie za milion dolarów i sedno całej sprawy.
Z jednej strony, tak, to potężny manifest. Ministrowie obrony Mali i Burkina Faso, Sadio Camara i Celestin Simpore bardzo mocno podkreślali właśnie ten aspekt. Zintegrowane dowodzenie, branie odpowiedzialności.
Czyli sygnał dla Paryża i Waszyngtonu.
Dokładnie. Ale z drugiej strony wyzwania operacyjne są gigantyczne. Koordynacja trzech różnych armii, które same z trudem kontrolują własne terytoria, to jest po prostu koszmar logistyczny. Sukces tych sił będzie absolutnie kluczowy, ale na razie jest to jeden wielki znak zapytania.
I to jest fascynujące, bo podczas gdy te trzy kraje próbują budować ten, nazwijmy to, sojusz buntowników, ich gigantyczny sąsiad, Nigeria, jest żywym dowodem na to, jak trudna jest ta walka. Sytuacja tam wydaje się, no, wymykać spod kontroli.
To bardzo delikatne określenie. Mamy tu w źródłach informację, że rząd Wielkiej Brytanii właśnie zaktualizował swoje zalecenia dla podróżujących. I to nie jest drobna korekta.
Aż tak źle?
Odradzają podróże do aż 21 z 36 stanów Nigerii. To praktycznie ponad połowa kraju. Zagrożenia, terroryzm, porwania dla okupu, przemoc na tle etnicznym. No, to pokazuje skalę problemu.
A to przecież nie są tylko ostrzeżenia dla turystów. Tam na miejscu rozgrywają się prawdziwe dramaty. W stanie Borno na północnym wschodzie doszło niedawno do regularnej bitwy między dwiema frakcjami terrorystycznymi Boko Haram i ISWAP.
Tak, mówi się o blisko 200 ofiarach. To jest jak wojna wewnątrz wojny.
Niesamowite.
I właśnie dlatego analitycy, na których powołuje się portal The Cable, mówią wprost o kryzysie suwerenności. To bardzo mocne określenie. Oznacza, że państwo nigeryjskie traci kontrolę nad własnym terytorium, nad zasobami.
Mimo wszystko rząd próbuje walczyć.
Oczywiście. Wojsko odnosi też sukcesy. Niedawno udało im się uwolnić 86 zakładników, co jest ogromnym osiągnięciem. Ale to tylko pokazuje, z jak potężnym i rozlanym problemem się mierzą. Prezydent Bola Tinubu publicznie obiecuje zwycięstwo nad terroryzmem, ale rzeczywistość jest po prostu brutalna.
I niestety ta brutalna rzeczywistość znowu dała o sobie znać zaledwie kilka dni temu, 18 listopada. Historia, która brzmi jak koszmarny powrót do przeszłości.
Atak na żeńską szkołę z internatem w stanie Kebbi.
Dokładnie.
To jest tragedia, która wpisuje się w ten najmroczniejszy schemat, jaki znamy z Nigerii. Atak na szkołę w Maga, porwanie 25 uczennic. To natychmiast przywołuje wspomnienia o porwaniu dziewcząt z Chibok w 2014 roku.
Które wstrząsnęło całym światem.
Tak.
A co gorsza, podczas tego ataku zginął wicedyrektor, który próbował bronić uczennic. To jest akt absolutnego barbarzyństwa.
A to przecież tylko wierzchołek góry lodowej. Jedno z naszych źródeł, powołując się na Organizację Praw Człowieka, podaje wstrząsające dane.
Tylko w ciągu ostatnich 2 tygodni w różnych częściach Nigerii zamordowano 102 chrześcijan i porwano kolejnych 114.
To są przerażające liczby.
Tak. I to jest bardzo ważny, chociaż niezwykle delikatny wątek. Ta przemoc ma często podłoże religijne, ale władze w Abudży podkreślają, i to też znajduje odzwierciedlenie w raportach, że ofiarami terrorystów padają zarówno chrześcijanie, jak i muzułmanie.
Czyli to nie jest prosty konflikt religijny?
Absolutnie nie. Dżihadziści atakują wszystkich, których uznają za wrogów, za niewiernych, w tym także muzułmanów o umiarkowanych poglądach. Problem jest więc o wiele bardziej złożony.
A ten chaos w Nigerii staje się, jak rozumiem, magnesem dla grup terrorystycznych, które do tej pory operowały głównie w Sahelu. Zagrożenie zaczyna się po prostu rozlewać.
Dokładnie. Grupa JNIM, ta związana z Al-Kaidą, historycznie działała w Mali, Nigrze, Burkina Faso. Ale w październiku po raz pierwszy w historii przeprowadziła atak na terytorium Nigerii, w stanie Kwara.
To już jest strategiczna ekspansja.
Zdecydowanie. To pokazuje, że granice państw dla tych grup nie istnieją. Wygląda na to, że chcą stworzyć taki korytarz terroru od Sahelu aż po wybrzeże Zatoki Gwinejskiej.
A ich strategia to nie tylko ataki zbrojne. W Mali stosują metody, które paraliżują całe państwo.
Tak, od września prowadzą blokadę paliwową wokół stolicy Bamako. To jest genialne w swojej prostocie i, no, diaboliczne w skutkach. Odcinają dostawy.
A to prowadzi do...
Do paraliżu transportu, zamykania szkół, upadku firm, wywołują kryzys humanitarny i energetyczny, żeby pokazać słabość rządu. A ten chaos ma też bardzo konkretną ludzką twarz.
I tu dochodzimy do historii, która jest chyba najbardziej wstrząsająca ze wszystkich, które mamy w dzisiejszych materiałach. Historia młodej kobiety Mariam Cissé.
Tak, zatrzymajmy się przy tym na chwilę, bo to nie jest tylko kolejna statystyka. Mariam Cissé była influencerką z TikToka. Miała 20 kilka lat.
Tworzyła treści patriotyczne, wspierała malijską armię.
Budowała poczucie narodowej dumy. Została porwana i 14 listopada publicznie stracona przez dżihadystów w miejscowości Tonka.
To nie była przypadkowa ofiara. To była egzekucja symbolu. Dokładnie tak. To był akt wojny psychologicznej. Wybrali młodą, popularną, patriotycznie nastawioną kobietę, żeby wysłać jasny komunikat. Każdy, kto wspiera państwo, jest naszym celem. Jej śmierć wywołała w Mali szok i żałobę. Stała się symbolem bezbronności zwykłych ludzi. Wobec takiej eskalacji co na to świat? Unia Afrykańska, ONZ, Są jakieś próby reakcji?
Są apele. Sekretarz generalny ONZ Antonio Guterres i Unia Afrykańska wzywają do zjednoczenia sił w regionie. Apelują o przezwyciężenie nieufności, zwłaszcza między blokami państw, tym starym, czyli ECOWAS, a tym nowym sojuszem.
Czyli wzywają do współpracy dwa w zasadzie rywalizujące ze sobą obozy. ECOWAS, czyli Wspólnota Gospodarcza Państw Afryki Zachodniej, nałożyła sankcje na te junty wojskowe.
Tak, za zamachy stanu.
A Sojusz Państw Sahelu to właśnie te trzy junty, które stworzyły własny klub. Prośba o współpracę między nimi brzmi, no cóż, jak myślenie życzeniowe.
Jest to niezwykle trudne, ale z perspektywy ONZ i Unii Afrykańskiej to jedyna droga. Podziały polityczne tylko wzmacniają terrorystów. Problem w tym, że na dyplomację nakłada się brutalna rzeczywistość. Na pomoc humanitarną w regionie po prostu brakuje funduszy.
A w tej próżni, która powstaje po wycofaniu się Zachodu, pojawiają się nowi gracze?
No właśnie, bo w tej całej skomplikowanej układance widać wyraźną zmianę sojuszy. W Bamako, stolicy Mali, w połowie listopada odbyły się pierwsze w historii kraju targi zbrojeniowe. Bamex 25.
Kto był głównym gościem?
Turcja. To tureckie firmy zbrojeniowe były gwiazdami tych targów. I to jest bardzo wymowne. Mali, podobnie jak jego sojusznicy z AES, odwraca się plecami do tradycyjnych partnerów jak Francja.
I zacieśnia współpracę wojskową właśnie z Turcją, ale też z Rosją.
Dokładnie. Minister obrony Mali posunął się nawet do publicznego oskarżenia krajów zachodnich o, uwaga, wspieranie terroryzmu w regionie.
To już jest zerwanie mostów. A co z Rosją? Mówiło się dużo o grupie Wagnera, teraz o Africa Corps. Jakie są ich wpływy?
Według niektórych analiz ich wpływy wcale nie są tak silne, jak mogłoby się wydawać. Mówi się o problemach operacyjnych, o tym, że nie dostarczają takich rezultatów, jakich oczekiwały lokalne rządy.
Aha.
I to może być jeden z powodów, dla których Mali i jego sąsiedzi tak intensywnie szukają alternatyw, jak właśnie Turcja. Tworzy się po prostu nowy rynek dla dostawców sprzętu i usług wojskowych.
2024 roku, prawda?
Tak. I to musiał być dla nich ogromny cios, jeśli chodzi o zdolności wywiadowcze w regionie. Ogromny. Ta baza była ich okiem i uchem nad całym Sahelem. Jej utrata stworzyła potężną lukę wywiadowczą. I to wszystko tworzy tło dla rosnących napięć na linii Waszyngton-Abudża.
Czyli z Nigerią. I tu wchodzimy na pole wielkiej międzynarodowej polityki. Były prezydent USA Donald Trump zagroził Nigerii interwencją wojskową.
Czym to uzasadniał?
Powołał się na prześladowania chrześcijan. To wywołało w Nigerii prawdziwą burzę. Młodzież organizowała protesty, odrzucając te groźby i podkreślając, że Nigeria jest suwerennym krajem.
I sama rozwiąże swoje problemy.
Właśnie. A władze nigeryjskie, jak już mówiliśmy, odpierają zarzuty, argumentując, że ofiarami przemocy padają wyznawcy wszystkich religii. Groźby jako naruszenie suwerenności i mieszanie się w wewnętrzne sprawy. A prezydent Nigru, lider jednego z krajów sojuszu, wpisał to w swoją narrację, mówiąc o imperialistycznym spisku, który ma na celu destabilizację całego regionu.
Czyli lokalny kryzys jest wykorzystywany w globalnej rozgrywce mocarstw.
Jak zawsze.
Niesamowicie złożony obraz. Mamy więc nowy sojusz wojskowy, którego skuteczność jest niewiadomą. Mamy Nigerię pogrążającą się w chaosie, mamy ekspansję dżihadystów i wreszcie przetasowania na arenie międzynarodowej. Spróbujmy to podsumować. Na co trzeba będzie zwracać szczególną uwagę w najbliższych tygodniach?
Myślę, że kluczowe będą powiedzmy cztery obszary. Po pierwsze, postępy w tworzeniu tych wspólnych sił Sojuszu Państw Sahelu. Czy zobaczymy ich pierwsze operacje? Jak skuteczne będą? Od tego zależy wiarygodność całego projektu.
Jasne. A po drugie?
Po drugie, dalsze ruchy grupy JNIM, czy ich ekspansja na terytorium Nigerii i w kierunku krajów nadbrzeżnych będzie kontynuowana. To może zdestabilizować kolejne państwa.
Trzeci punkt to chyba decyzja, która ma zapaść w Waszyngtonie.
Dokładnie. 20 listopada Kongres USA ma podjąć decyzję w sprawie ewentualnych sankcji na Nigerię za łamanie wolności religijnej. To może radykalnie zmienić relacje między tymi krajami. I wreszcie, po czwarte, wysiłki dyplomatyczne.
Czyli czy komuś uda się to wszystko poskładać?
Czy ONZ i Unii Afrykańskiej uda się zbudować jakikolwiek regionalny konsensus i, co równie ważne, znaleźć pieniądze na pomoc humanitarną dla milionów ofiar tego konfliktu?
To dogłębne spojrzenie na wydarzenia w Afryce Zachodniej było możliwe dzięki analizie źródeł zebranych przez Stylo News.
Warto może wyjaśnić, czym jest Stylo News. To jest aplikacja na urządzenia mobilne i komputery, która działa jak taki osobisty analityk wywiadu.
Pozwala tworzyć spersonalizowane raporty.
Tak, gromadzi informacje z ponad 250 tradycyjnych źródeł informacyjnych oraz z platformy X. Co ważne, analizuje je w ponad 20 językach.
Dzięki temu można śledzić globalne trendy, tak jak my dzisiaj, i podejmować decyzje w oparciu o naprawdę wszechstronne dane, a nie tylko nagłówki. Zachęcamy do wypróbowania i subskrypcji Stylo News na stronie www.stylonews.com.
To naprawdę jest potężne narzędzie do zrozumienia tego skomplikowanego świata.
Dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Jeśli są tematy, którym chcielibyśmy przyjrzały się w przyszłości, prosimy o kontakt.
Zachęcamy również do śledzenia Stylo News w mediach społecznościowych, aby być na bieżąco z najważniejszymi wydarzeniami na świecie.
A na koniec zostawię może jedno pytanie do przemyślenia.
Słucham.
Czy ten desperacki w sumie pęd ku suwerenności w Sahelu doprowadzi do stabilizacji, czy też zerwanie starych więzi stworzy próżnię, którą wypełni jeszcze większy chaos?